Muszę uzbierać 500 tysięcy, żeby polecieć w kosmos. Tylko nie wiem, skąd mam wziąć rakietę. W sumie jakby pogrzebać trochę w śmieciach i położyć to na naszą taśmę. Jakbym te śrubki mógł poprzerabiać. Zobaczmy, czy uda coś się z tego zrobić. Jest już podstawka rakiety. Popracujmy jeszcze trochę. I jeszcze trochę. I jeszcze trochę. To mamy zrobioną pierwszą zardzewiałą rakietę. Nie no, taką to ja nie polecę. Wiem, co trzeba zrobić. Halo, halo, kto kupi rakietę? Można nią polecieć na księżyc.
Bardzo chętnie ja kupię.
To proszę bardzo! Wow! Dostałem 10 dolców? Nie wierzę, że ktoś kupił takie zardzewiałe badziewie za 10 dolców. To ja narobię tego więcej! Na pewno teraz uzbieram 500 tysięcy i polecę własną rakietą w kosmos. Uzupełnię sobie tutaj śmieciury. Zatrudnimy już pierwszego pracownika, będzie nam pomagał. I teraz pójdzie robota szybciej! I mamy skończone już 6 rakiet! 6 takich zerdzewiałych badziewi! Kto to kupi?
Ja bardzo chętnie kupię.
To proszę bardzo! Wow! Plus 30 dolców, mam już 48? Od kiedy 30 to 48? A, bo ja już mam mnożnik razy 1,47. Kolejny pracownik, kolejny pracownik i kolejny! Teraz muszę tylko nosić śmieci. Proszę bardzo, pracujcie ładnie, róbcie mi tu dla mnie. Patrzcie, ja im noszę, a oni jak ładnie wszyscy pracują, ja nie wyrabiam się nosić. Elegancko, a za 50 dolców mogę zbieracza zatrudnić. Ciekawe, czy teraz wystarczy. Sprzedajemy 5 sztuk, mam 60 dolców i cyk zbieracza. Łomatko, jak on wolno chodzi. Nie no, co za pacan. Ty no gościu, naucz się chodzić. Zobaczcie, jak ja szybko biegam, a co on robi, no. A tu za darmo są szybsi pracownicy? Dawaj to! Wow! Ej, oni naprawdę są szybsi, patrzcie na nich. Jak on szybko tu macha rękami. Pierwszy raz coś za darmo dostałem. Ty gościu, co mnie pchasz? Patrz jak mnie pcha, patrz jak mnie pcha. Ty dziadu, do roboty się weź! On powinien też być szybki. Jak on tak będzie wolno, to wszystko zanosił, to oni nigdy mi nie zrobią tych rakiet. O, 9. Sprzedamy za ile? 82 już mam. Dobra, kupmy researchera. Ile on zarabia? Po 4 dolce sobie tu zarabia co chwilę. To ja myślę, że tu trzeba się rozbudować. O, cyk, roślinki. Gdzie jest roślinka? Halo, miały być roślinki! A tu roślinki dostanę? No ej! Nie wierzę, dobra, rozbudowuję tu dalej. <gasps> Kolejna produkcja. Aha, i ja mam sobie samemu robić. Samemu! Co ja jestem? Od czego są pracownicy? Darmo zjady jedne, nic tylko pieniążki by brali, a do roboty nie ma komu. Pracownik za 150 dolców, oszaleli. Sam sobie popracuję. Ciekawe, czy ładniejsze będą te rakiety. Ej!
Jakie piękne, białe, takie czyste się robią. Dawaj to. Ciekawe, za ile jedna idzie, uwaga. <gasps> Po 40 dolarów. Przecież ja zaraz 500 tysięcy uzbieram, jak ja to tak rozbuduję. No chociaż daj mi tą roślinkę, no proszę, mam już 15 rakiet. Oddajcie moje roślinki! O, ale gifty mam. O, ja cię kręcę, ale będę bogaty. Patrzcie, 100, 250, 500 i 1000! O matko! To patrzcie, co ja teraz robię. Pyk, kolejny pracownik, kolejny pracownik, kolejny! I gościu, który zbiera. Ej, teraz ma bliżej! No i elegancko, dzidzia, można tak od razu? No, a ten biedny musi tyle łazić i jeszcze chodzić nie potrafi. Ale mi narobili tutaj rakiet! Już mam dwie. Przecież to jest jakieś 500 zł. Zobaczmy, ile tu uzbieraliśmy. 13. Co tak mało? A, bo ten gnój tak wolno łazi! Takie 13 rakiet. Cyk za 97. A wystarczy, że weźmiemy 8 rakiet stąd. Za ile się sprzeda? 480! Jeszcze z mnożnikiem ja już mam 1200. Za sprzedaż 30 rakiet mamy roślinkę, której nie ma. A gdzie można się rozbudować dalej? Halo? O, jest! Za 45 sprzedanych rakiet możemy rozbudować fabrykę. Ja już mam 43. No to tutaj gościu, który poszukuje. Tu kolejny. Ten zarabia 16 i 10. W końcu polecimy w kosmos. Oczywiście jak nas sprzedajemy rupieci. Super nowoczesne! Sprzedaję rakiety, super nowoczesne!
Ja poproszę, ja.
Proszę bardzo! Ole hajsu. I mamy sprzedane 47 rakiet. Dzięki czemu możemy zrobić rozszerzenie naszej fabryki. O, jaki ładny Amogus. I teraz możemy kolejną linię produkcyjną. Za ile? 1500 dolarów, oszaleli! Za 1500 dolarów to ja mam co najmniej dwa chleby w sklepie. No trudno. Produkcja. <gasps> Ale to będą jeszcze lepsze rakiety. Dobra, pracownicy są tu bardzo drodzy. Weźmy sobie sami zróbmy. Mamy śrubki śmieci. Dobra, tu jak zwykle zerdzewiałe. Ale jak trochę poprawimy, to dalej zerdzewiałe. Teraz poprawię. Ole elegancka ujacie kręcę. Tato się sprzeda za 1000, jak nic. Szybko. Jest gotowa, zbieramy ją. Idziemy zobaczyć, za ile ją sprzedadzą. Super nowoczesne rakiety, jeszcze ciepłe. O, ten kupi, ten kupi. 250! I jeszcze prawie razy dwa mamy, czyli idą po 500. To tych to już się zbierać nie opłaca. Patrzcie, 10 sztuk za 50. C! Czemu oni nie pracują? <gasps> Tu jest 25 na 25. O matko! To już limit. 1500. Przecież ja już mam 4700. I jeszcze mam nagrodę. 1500. 100 900. Ja cię kręcę, to już mam 6000? No to cyk, tego do noszenia. Cyk.
O, jeszcze mi brakuje. Szybciej to, szybciej to zanoś. O, i możemy tu pracować. Zaraz będzie 2000 na pierwszego pracownika. I to są te drogie rakiety. I 2000 uzbierane. Pek! Pierwszy będzie mi pomagał. Elegancko, jeszcze tylko 3000 na kolejnego. Ale w sumie jakby zaraz sprzedać to wszystko. Zróbmy te rakiety. Powinno ich być zaraz 6. 5 mamy i szósta. Idziemy je sprzedać. Kupcie rakiety, kupcie rakiety! Za 1500, ja już mam 3600, bo to podwójne. Dobra, szybko, kolejny pracownik za 3 koła. Trzeba im pomóc, bo tu taśma stanęła w miejscu. A tu są kolejne roślinki za 70 i co? I nie ma roślinki. Za 100 rakiet kolejna będzie. Kolejna maszyna do robienia. Czyli jeszcze 11 rakiet trzeba sprzedać. Szybko! Bierzemy te. Tu dopiero 7 zrobili. Przez tego dziada, co nie chodzi. O, przez tego. Sprzedajemy 7. Stąd musimy sprzedać, bo tu już jest... Czemu tu jest tylko 15? Oni nie pracują! Halo, do roboty! Sprzedam za 600. Nie no, super, im się nie chce w ogóle pracować. Świetnie! Co ja mam teraz robić? Nikt nie pracuje, ani oni, ani oni! Dobra, ale ci będą pracować. Oni będą na pewno. Ja im pomogę. To są jedyni normalni. Aaaa! Też nie pracują. Dobra, pracują, pracują, jest dobrze, pracują. Dobra, no trzeba, automatyczną sprzedaż może jak zrobimy, to to ruszy. Muszą się tu automatycznie sprzedawać rakiety. I to dalej nie rusza, oni się nie ruszają. Do roboty powiedziałem! Nie no super, jeszcze teraz śmieci niosę, nikt już nie pracuje. Na szczęście możemy tutaj zrobić. Produkcja za ile? 20 tysięcy! Super, świetnie. No i muszę od początku! No prawie od początku, ale już miałem razy 2 i teraz znowu jest razy 1. <laughs> Życie jest niesprawiedliwe. Ale przynajmniej się wzięli do roboty. I to wszystko się pięknie samo sprzedaje. O, ale tu nie pracują jeszcze, właśnie. Za 6 koła. Dobra, zarobimy zaraz 6 koła. Trudno, trzeba się wziąć do roboty. Nie mamy gratisowych podwójnych pieniędzy, trudno. Ja się przynajmniej wezmę do roboty. Ja w końcu muszę zarobić 500 tysięcy, żeby polecieć w kosmos. No to pracujemy do 6 tysięcy. Dobra, mam już nawet więcej zarobione. Do roboty! I teraz wszyscy ładnie pracują. Oni też ładnie pracują w końcu. Oni też w końcu ładnie pracują. Wszystko się samo sprzedaje. No tylko mnie nie stać na kolejną linię za 20 tysięcy. Jakbym nie musiał od nowa wchodzić do fabryki, to bym miał mój mnożnik 2 razy i już bym miał. Ale poczekałem trochę, doczekałem się. Mam 20 tysięcy. <laughs> Już dawno powinienem mieć. Ale kolejna produkcja. No teraz to będzie chyba po 10 tysięcy będą rakiety. Pomóżcie mi to kliknąć. Kliknijcie teraz wszyscy razem suba. Uwaga!
Ale piękna fabryka. W sumie wygląda tak samo jak ta, ale powiedzmy, że ta jest piękna. Łomatko, tu daleko będzie się szło po śmieci. Ale oszustwo. Zobaczmy, za ile tu się sprzeda rakieta. Ło! 1500! Ta, tylko po ile tu są w ogóle pracownicy? 25 tysięcy, 15 tysięcy. Trzeba sięgnąć po tajną broń. Można zatrudnić Mr. Beasta. Chodź tutaj, chodź tu, cwaniaczku, będziesz teraz dla mnie pracował. Koniec kanału Mr. Beasta. Teraz Mr. Beast pracuje dla Cebulsona. O! I uwaga, jest! Pracuje! Ciekawe, ile pieniędzy zrobi. Uwaga, zrobi 1700 co chwilę daje. Wow! Dobra, ja jeszcze chcę Elona Muska. Chodź, Elon Musk, pracuj dla mnie. Z nim polecimy w kosmos. On buduje rakiety. Chodź tu. Jest prawdziwy, jaki piękny. I też zarabia tysiaka. O, ja cię kręcę, jesteśmy bogaci, już mam 35 tysięcy. Szybko tutaj, tego do noszenia. Nie no, on ma za daleko tutaj. Przecież on nigdy nic tu nie przyniesie. Szybciej idź! Trzeba go popchnąć! Pracownik. Tu na chwilę pomożemy, ale już zatrudniamy kolejnego. Jak te rakiety się sprzedają po ile? Po 1500. To cyk kolejny! Nie no, super, nosić muszę sam, bo ten dziad też tak wolno chodzi. Czemu to jest tak daleko? Ale za 250 rakiet można rozbudować jeszcze tu? Tu będzie bliżej. A taśma jest za 150 tysięcy! Ile? Spokojnie, poczekam. Już jest 100 tysięcy, jeszcze tylko 50. O, roślinka, może tutaj w końcu uda się. Wiedziałem. Wiedziałem, że mnie okradną na roślinki. Oni tak mi specjalnie każą, bo w kosmosie nie ma roślin. Chcą, żebym się przyzwyczaił. Ale już jest 150 koła! Jak tu blisko będą śrubki, patrzcie na to. O, ale tu będzie szybko nosił. Za 100 tysięcy. Zobaczmy, po ile sprzedają się te rakiety i jak wyglądają te rakiety. Zaraz sam zrobię, uwaga. Teraz będzie ładniejsza. O, chyba wygląda tak samo. Ale zobaczmy, za ile teraz będzie się sprzedawać. Za 20 tysięcy! O matko! Dobra, zatrudniamy tego do noszenia. Zobaczcie, jak on blisko będzie chodził. W końcu! To za 100 koła pracownik. Za 115 kolejny, za 120 kolejny i za 130 tysięcy jeszcze jeden. Teraz wszystko samo się robi. Ale zarabiam! Za chwilę będzie 500 tysięcy. Już jest 300. O matko, o matko, to już się dzieje. To już się dzieje, zobaczcie, jak oni pięknie pracują. Jak on tu szybko nosi, cały czas jest pełno. 400 tysięcy. Szybko musimy zdążyć do tego guzika, musimy zdążyć do tego guzika. I w końcu udowodnię ojcu, że się mylił. I polecę w kosmos za 500 tysięcy. Mamy to! 3, 2, 1. Jest! Poleciałem na Marsa, jestem w kosmosie! Co, już wróciłem? Aaaa! A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.